User joined your channel.
Zginąłeś, chorągiew?
No niestety.
Kurwa. Ech.
O, jeden granat, dwa fragi.
Tak bywa.
Już starać.
A co ci się tam stało?
Kolejny frag.
One?
Halo?
Co ci tam się stało?
Internety mnie rozłączyło.
O, to smutne.
Dobra, trzech skosiłem.
Jak to wyglądało? Ja po prostu zniknąłem i się rozbiłeś, czy...
No, przestałeś kontrolować helkę i spadliśmy do morza.
Wszystko, może przejdziemy teraz na pojazdy.
Tą ulicą.
Widzę jakiś kontakt, ciepły pojazd, ale... A dobra, to ciężarówka nasza.
Uważajcie, może być Strider Ops.
Dobra, wjeżdżam do miasta. Przygotuj się.
Kontakt za nami był. Uciekaj, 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 chuj wie, czy to nie ma panta.
Okej. Okay. Niestety po uliczkę wjechać.
No, Nomad jest u nas w drużynie.
Dobra.
No za czterysta metrów wjeżdżam do miasta już. Cały czas tą drogą.
Wiem.
Po waszej lewej będą kontakty, wieża trzy.
Wali coś do nas.
Dlatego jedziemy.
One przed nami masz teraz?
Dobra, jesteś w mieście, możesz teraz zwolnić, ale cały czas jeździ. Po lewej jest kontakt.
No co ty nie powiesz?
Dobra, zabity.
Dobra, myślałem, że tu ktoś będzie, ale nie ma.
Wali coś do nas.
U nas też.
Helka.
Taksista dostaliśmy.
Strider przed nami, Hunter przed nami, uwaga.
O my, kurwa.
Zabity.
Nie, nie, za wami jeszcze. Wal, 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 Johnny, dobrze. Walisz, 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 walisz. Dobra.
Masz inżyniera?
O kurczę, nie wziąłem.
Mam, mam, mam. Ja mam.
Ja też będę potrzebował.
To napraw.
Chodźcie tutaj podwórka.
Dobra, już.
To już jesteśmy koło nas, chodźcie koło nas.
No ja wychodzę.
Dobra.
Dobra, ja już naprawiam.
To idę na strzelca.
Już naprawiam.
Otwórz, otwórz.
Już odblokuję. O, już nie mogę.
Johnny przed nami na poranku.
Get ready!
Już chyba, już odblokowałem.
Jadę kawałek.
Dobra, jest na strzelcu.
Jump, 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 jump!
Nie chuja.
Mów tam kiedy lokować.
No możesz zablokować.
Dobra, już.
Dobra, słanie chłopaków w takim razie.
Już kończę czas. Dobra, już. Już, już, już.
To otwórz. Tylko wejść na strzelca.
Dobra.
Cofamy się do was, jakbyś mógł, to weź też tam napraw.
Poczekaj.
To czekaj, ja wychodzę.
Daj mi strzelca.
Ja ci lokuję go i idę.
Odblokuj, kurwa, no ja muszę na strzelca wskoczyć.
Okej, okej. A już?
Dobra, teraz.
Zablokowany już wasz napra- już, już naprawiam.
Dobra. Johnny, kontakt na trzysta osiem, trzysta osiem snajper. sto sześćdziesiąt metrów od nas. trzysta osiem.
O, już ponad połowa.
Kurde, jeszcze tym wylądowałem.
Zasłania mi kurwa znak, nie mogę strzelać.
trzysta osiem, tak? Zasłania ci?
Nie mogę, zasłania mi znak, odpierdolił.
Dobra. Okej.
Uwaga.
Znowu, kurwa, połowa się rozstawia nie w strefie, tylko wokół strefy.
Znaczy połowa, no w, prawie wszyscy. Jedna osoba jest w strefie, tak naprawdę dwie.
Dobra, zabity. Następny.
Jest dwudziestu dziewięciu, ja nie wiem czego wszystkich nie ma w strefie. Albo w większości.
Jeden mniej. Twins, bardzo chciałbym cię podnieść, tylko daj mi znak, że nie śpisz.
Twinsa nie ma na tym. Czy jest?
Mhm, dobra.
Dobra.
Dobra, skaczemy.
Pojazd na zero zero sześć, obracam.
Twins jest, ale ma zmutowany mikrofon.
Szukam, szukam.
Można skakać.
Widzę pojazd.
Tyle to ja widzę.
Namierzam. Poleciała rakieta. Poleciała druga, bo niestety pierwsza.
Walnięty. Jeszcze jeden pojazd.
Szukam go.
Na zero jeden siedem mniej więcej, zero jeden sześć.
zero szesnaście, dobra.
Podnieście Swifta!
Nie widzę go, jest za daleko.
Rozumiem, Helka na trzysta czternaście obraca.
Ląduje, czy co? Ja nie widzę. Przed tobą, przed tobą kurczę, załatwił cię, a widzę go. tysiąc dziewięćset, tysiąc osiemset.
Dobra, ja przyjdę za jakieś pięć minut. Może dziesięć.
Jeden zabity.
Tej helki nie widzisz, bo ona się zbliża do nas cały czas, nawet dwie helki.
Dobra, kolejny.
Widzę, widzę, ale osłaniam jeszcze naszą piechotę. Kolejni zabici.
Jest w krzaku.
Czy gdzie, gdzie?
Będę walił innego.
Tam w krzaku. Y, jak wyjdziesz, Arsen, to jest krzak na wprost nas.
Mam trzy helki i cztery po... dwa pojazdy, przepraszam.
Ja się muszę patrzeć.
Na tą chwilę.
Dostał. Poskładany.
Brawo, brawo.
Nad nami jet i to chyba obcy.
Uciekaj.
Dobra, idę wezmę jego magazynki, bo on chyba też miał Rahima. Tak mi się wydaje.
Czołg się schował w drzewach.
Chcesz skopa?
Dobra. Jest kawałek jego wystaje.
Nie, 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 nie.
Podbijam wysokość.
Odbijaj.
Na kilometr trochę bliżej miasta podlecę też. Obok nas nasz Blackwood wisi. Dobra, jesteśmy na kilometrze.
Może w razie czego będą w niego walić. Dobra. Szukam tego czołgu. Dobra, jest czołg. Zjeżdża. Jest w drzewach. Nie wiem, czy nie walnę w drzewo.
By jak najwyżej się przeładujemy i dobrze, znikniemy na chwilę z radaru też. Więc zaraz wystramy wszystkie rakiety.
Czekaj, schował mi się. Schował mi się.
Dobrze, to mamy jeszcze pojazd po naszej prawej na zero zero pięć, zero zero cztery, Helka na zero zero cztery, transportowa duża.
zero zero cztery szukam.
Też. Obracam.
Skacze.
Jesteśmy naprzeciwko. Jak będzie pojazd, to namierzę od razu.
Skacze mięsny.
Okej.
Nie widzę tego pojazdu niestety. Helkę widzę, ale pojazd gdzieś mi się schował. Poza zasięgiem.
Wylądował na wieży koleś.
Dobra, wracam do czołgu, wracam do czołgu.
No dobrze. O...
Patrz w moim kierunku teraz.
Jest.
Dobra, na początku Hemit.
Brawo.
Leci w Hemita. Teraz na czołg.
Arsen skraca.
Dobra, hamuj.
Na dachu jeden. Oj, umarł, umarł, umarł.
Okej.
Zleciał.
Okej, ale wiem, że jest na kąt, kąt mniej więcej sto sześćdziesiąt a sto pięćdziesiąt. Za tymi budynkami. Jest, jest, jest po prawej stronie tych budynków. sto sześćdziesiąt kąt.
Ostrożnie, bo...
Blackfoot jest akurat na przeładowaniu.
Tak, tak, Blackfoot jest. Tak.
Przed nami.
Jakiś kajman jest rozwalony obok. Uważaj.
Dwa, dwa, dwa.
Kurde, ile strzałów.
Ale to jest, to nie jest, to nie jest ten, jeszcze jeden był. Za to wieżą, za tymi budynkami pobiegł.
Dobra.
Dobra, odlatuję.
Jest, chyba widziałem kogoś.
Jeszcze.
Gościu wypadł, o, o.
Dobra, stój.
Ale uderzył.
Przed nami jest kontakt, wylądował. Za budynkiem pobiegł, brawo.
Dostał.